Cześć, dzień dobry, witajcie kochani w kolejnym odcinku na kanale. Dzisiaj przychodzę do Was z paczuchą, z paczuchą, niespodzianką, jaką dostałam e, od naszej Lucynki K. Tak jak mogliście zobaczyć w zapowiedzi e, na poście, Lucynka mi wysłała paczuszkę na urodziny. E, Lucynka ma urodziny przede mną, dwudziestego, ja dwudziestego pierwszego. Także naprawdę bardzo miły gest z Lucynki strony, kochana. Jeszcze raz serdecznie Ci dziękuję. Paczucha przyjechała właśnie tak, w takiej pięknej torbie prezentowej. Ja ją sobie odcięłam, bo była zaklejona. Także za chwilkę sobie zobaczymy razem, co mi Lucynka podarowała. Mam nadzieję, że uda mi się to wyciągnąć, żeby tu nie narobić bałaganu. Dobra, jest kartonik. No i patrzymy, bo sama jestem ciekawa. Jeszcze powiem Wam szczerze, nie zaglądałam. Jak nie ja. Ja zawsze zaglądam <laughs> wcześniej. Zaglądam wcześniej, bo zawsze jestem ciekawa, ale tym razem nie zaglądałam. Poczekajcie. Otworzę sobie pudełeczko. Jak to się tu dobrać do niego? Dobra, mam. Mam, mam, mam. Skarby już tu Wam pokazuję. Okej, udało się. No i hop. Oho, chyba z drugiej strony otworzyłam. No nic. Także sprawdzamy. No i na początek zobaczcie. Milka truskawkowa. Uwielbiam. Chociaż staram się już nie jeść słodyczy, no ale jak już mam, no to co? Przecież się nie zmarnuje, nie? <laughs> Dobra, truskawkowa. Och, i herbatka. Herbatki z Tekany też bardzo dobre, chociaż osobiście teraz przerzuciłam się na sypane, ale Tekana bardzo dobra firma, także na pewno się nie zmarnuje, również jak czekoladka, także wypijemy. I co my tu jeszcze mamy? Lucynka, co ty żeś tu napakowała? Jeżyki kulki w ciemnej czekoladzie. No, tyłek będzie rosnął. No i będzie. <laughs> Ale super. A cóż to takiego? Zobaczcie, jeszcze perfumki Lucynka mi spakowała. Jezus. Kobieto, nie trzeba było. Zaraz sobie zobaczę, czy ładny zapach, ale na pewno. Okej, poczekajcie. Jest buteleczka. Mhm. I ja już sobie zerkam. O, ładne. To takie zapachy, jak ja lubię. Ojejku, Lucynko. Dziękuję, kochana. Same dobroci.
I co my tu mamy? <laughs> O matko, skarpetki. I w serduszko, ojejku, jak słodko. Bardzo kochana, dziękuję. Rozmiar trafiony trzydzieści dziewięć czterdzieści dwa, będą ok, ja noszę trzydzieści osiem, także super. Jejku, kochany, bardzo, bardzo, bardzo dziękuję. I mamy kopertkę. No dobra, to zabierzemy się za kopertkę. Kartonik jest pusty, musicie uwierzyć na słowo. No i co nam tu Lucynka jeszcze spakowała? Pewnie karteczka na, z życzeniami na urodzinki. Ja też, tak jak Lucynka, bardzo lubię marzec. Yy, no bo wiadomo, mam urodziny i to wiosna, taka fajna pora roku. Co prawda teraz jak nagrywam, to pada śnieg, no ale wiosna to wiosna. <laughs> O, są urodzinki. W dniu urodzin osiemnastych, no, to już drugie tyle leci. Matko, kto by pomyślał. O, proszę bardzo. I zdrapeczki. Lucynko. Wow, zdrapkę I love Big Cash, białe złoto i dziesięć razy kasa. trzydzieści złotych jeszcze. Jakby mało było w prezentach. No i karteczka. Zobaczcie, jak ładnie ozdobiona. Serduszka dla Marty. <laughs> Z okazji urodzin osiemnastych moc gorących życzeń, dużo szczęścia i uśmiechu, spełnienia marzeń oraz samych radosnych chwil. Oj, dziękuję, Lucynko. O matko, aż nie wiem, co powiedzieć. Ja zawsze się cieszę z takich chwil, naprawdę. Ale tak jak zawsze powtarzam, tak samo jak lubię dostawać, tak lubię dawać. Także, no także tak, no co wam powiem, no. No dobra, skoro mamy zdrapki, to je sobie zaraz podrapiemy. A może dzisiaj zaczniemy od tyłu, co? Zaczniemy sobie od zdrapek tych za dziesięć i zakończymy na maluszkach. Ja tu zasiadam, biorę drapaka w dłoń i jedziemy. Przybliżam Was tutaj. No i sprawdźmy sobie wow, zdrapkę z numerem piątym. Ale niespodzianka, naprawdę nie spodziewałam się, że to aż tak. I prezenty, i zdrapki. A ja tak samo mówię jak Lucynka, że tylko kartka by wystarczyła, pamięć najważniejsza. Ok, trzydzieści trzy, dwadzieścia dwa, trzydzieści siedem, czternaście i czterdzieści osiem. Takich liczb będziemy szukać. I ja już też zbliżam bardziej i zaczynamy. No to sprawdźmy, czy Lucynka miała dobrą rękę jeszcze. dwadzieścia cztery, pięćdziesiąt dwa, dwadzieścia osiem, dwadzieścia jeden i pięćdziesiąt dziewięć. Pierwszy rządek pusty. czterdzieści pięć, dwadzieścia dziewięć nie mamy. trzydzieści cztery, trzydzieści pięć i dwadzieścia trzy. No krąży, ale nie chcę nic spaść. trzydzieści jeden, jedenaście, czterdzieści dziewięć, siedemnaście i trzydzieści dwa, ale kuszą. Dalej pięćdziesiąt jeden, pięćdziesiąt sześć, trzydzieści sześć, dwadzieścia siedem i kończymy czterdzieści cztery. Zdrapka pusta, ale oczywiście niczym się nie przejmujemy. F M mamy kontrolne. Ja mam tyle skarbów, prezentów od Lucynki, że naprawdę by wystarczyło. Zdrapka z numerem szesnastym, I love Big Cash. Także sprawdźmy tutaj. trzydzieści siedem, dwadzieścia osiem, dwanaście, trzydzieści jeden i czterdzieści cztery to są nasze wygrywające liczby. A mamy siedemnaście, trzynaście, pięćdziesiąt pięć, czterdzieści sześć i pięćdziesiąt trzy. Także pierwszy rządek pusty. trzydzieści cztery, czterdzieści osiem, czterdzieści siedem, pięćdziesiąt jeden i dwadzieścia dwa. Próbujemy dalej. czterdzieści dziewięć, piętnaście, pięćdziesiąt dwa, czterdzieści pięć, no to blisko, pięćdziesiąt osiem, nie mamy pięćdziesiątek, czterdzieści trzy obok, dwadzieścia jeden, pięćdziesiąt cztery, dziewiętnaście i trzydzieści trzy. Także tutaj też się nie udało. Mamy Y, Y F kont-, kontrolną. Dobra, czyli dwie zadychy puste, a może podratuję, podratują zdrapki za piątkę. To któr-, którą pierwszą? Białe złoto. E, białe złoto z numerkiem osiemnastym. A szukamy dwadzieścia cztery, dwadzieścia osiem, trzydzieści cztery i czterdzieści cztery. pięćdziesiąt siedem, trzydzieści, czterdzieści dwa, czterdzieści sześć i trzydzieści trzy. trzydzieści sześć nie mamy, dwadzieścia trzy blisko, dwadzieścia dziewięć, trzynaście i trzydzieści dwa. Tu mamy R H i zostało dziesięć razy kasa, z numerkiem mamy drugim. czternaście, osiemnaście, trzynaście i dwadzieścia sześć to są liczby, które wygrywają.
A mamy dwadzieścia trzy, dwanaście, dwadzieścia siedem, piętnaście, siedemnaście, dwadzieścia jeden, trzydzieści jeden, dwadzieścia dwa, szesnaście i dwadzieścia. Także dziesięć razy kasa też nie chciała nic dać, ale tak jak mówię, niczym się, kochana, nie przejmuj, ja się nie przejmuję. Jestem bardzo szczęśliwa z tego, co dostałam. Także zobaczcie, i, i herbatka, i coś ciepłego, i perfumik, i czekoladka. Chodź tutaj, i czekoladka. No i przepiękna kartka. W dniu moich osiemnastych urodzin raz dwa, także ekstra. Lucynko, jeszcze raz, kochana, serdecznie dziękuję. Was, kochani, do kanału do Lucynki zapraszam. Ten, kto jeszcze nie zna, ale myślę, że nie ma takiej osoby. Także tak, żegnam się z Wami. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Buziaki, pa.